Siemchan everyone, I am Woody, Woody the Woody. And ze mną jest tutaj dzisiaj
Buzz Astral.
and Rambo. <laughs> John Rambo we własnej osobie.
Bo mi kwestię zabrał. <laughs> Zabrałeś mi kwestię, chamie.
Przywitaj się Tesik, przywitaj się Tesik z naszymi widzami.
No cześć, to ja.
To jest nasz wielka gwiazda disco polo, wielka gwiazda disco polo, zaśpiewaj Króla Lwa. <laughs> Can you feel the love tonight?
Nie.
Dobra.
Grajmy, bo ci widzowie odejdą.
Tonight.
Jak widzicie, jestem Equalize i jestem przebrany w skin Woody'ego. Czyli chudego? Tak, chudego. I nie wiem, dlaczego Rambo ma Rambo skin.
Chudego.
<laughs> Ale masz...
Bo lubi.
Stary, ale ty masz wyrąbiastą brodę, nie? <laughs> Dobra, ale <laughs> witam was na mapce Adventure od naszego kochanego Pitchologi, czyli Pitcha, pitchblack.pl. Gramy dzisiaj sobie na jego mapce. Oczywiście wszystko, co trzeba, będzie uwzględnione w opisie. W opisie naszego filmiku. Jak widzicie, Dziki przebrał się za Buzza, bo ja wolałem być kowbojem. No więc tak. Dobra, to zaczynamy. Ja biorę sobie łóżko. <laughs> Ja biorę sobie łóżko i wprowadzenie, zasady i... Dobra, to ja biorę wprowadzenie. Ja czytam wprowadzenie. Kto czyta zasady?
To ja zasady przeczytam.
Dobra, a ty od autora sobie przeczytasz test.
No okej.
No, dobra. Weźcie sobie łóżeczka, nie? Wiadomo, muzyczka mogłem zmienić, ale dobra, zmieni się. <laughs> Jeszcze może... Czekaj. Najlepiej będzie, jak wyłączę całkiem ten i potem jako drugą ścieżkę dźwiękową dam coś tam, coś tam, co Pitchu tutaj dał. Dobra, gdzie tu jest? Ustawienia były, sterowanie język, ustawienia snoopera, dźwięk. Nie. Dźwięk 15, muzyka 0. O, dobra, ustawimy sobie potem.
Czytaj.
Dobra, to ja czytam zasady.
Co ja mam zasady?
Witajcie w świecie ToyStory 2. Jesteście teraz w domu Andy'ego. Autorem tej mapy jest pitchblack.pl. Pozdro. Jest to mapa przygodowa, która obecnie jest w fazie testowej. Do mapy dołączone były tekstury z packs edytowane przez Pitcha. Yo. Dobra, następne. Na potrzeby tej mapy. Mam nadzieję, że je włączyłeś, ponieważ jeżeli nakręcisz film z tej mapy bez tekstur, nie zostanie on dodany do głównej playlisty na kanale Pitchologia. Oczywiście, że zmieniliśmy tekstury, jest wszystko ok. Przejdziemy do zabawy. W domu Andy'ego znajdziesz wiele zadań, które polegają na zdobywaniu punktów ekwipunku oraz Pizza Planet.
Te ostatnie są najcenniejsze i będą grały główne skrzypce podczas obliczania wyniku końcowego. W każdym z pomieszczeń czeka na ciebie Rex z zadaniami. Słuchaj jego wskazówek, a wszystko będzie przebiegało zgodnie z planem. Okej, wszystko. Ja przeczytam wszystko, następne były zasady.
To ja czytam zasady. Zasady mapy są bardzo proste. Zbierać możesz tylko to, co da się podnieść bez niszczenia. Tylko monety możesz niszczyć, by je podnieść. Wejść można wszędzie, gdzie tylko da się wejść. Jak się przyłącza stronę?
<laughs> Masz tam taki pypelek na rogu książki.
Gdzie ty go widzisz?
No, taki w rogu po prawej stronie. Tam masz takie zagięcie ten.
<laughs> Zagięcie masz, stary.
To zagięcie mam kliknąć?
No.
No stary, ono mi się nie klika.
Jakim cudem ci się...
Ja nie wiem, czy ja mam aż takie lagi, ale mi się zagięcie nie klika.
<laughs>
Czekaj, masz ty to przeczytaj.
To weź daj to mi, albo nie.
Dobra, dawaj. Żygłeś na mnie książką. This is disgusting. Okej. Zasady mapy są bardzo proste. Zbierać możesz tylko to, co się da podnieść bez niszczenia. Tylko monety możesz niszczyć, by je podnieść. Wejść można wszędzie, gdzie tylko da się wejść. Ale gdzie ty klikałeś te strzałki?
Jakie strzałki?
Co tutaj są?
Nie, to zagięcie z boku.
Ale tu masz taki trójkącik przy zagięciu.
To ja tego nie widziałem, mam lagi jakieś straszne.
<laughs> No i najważniejsze jest to, abyś podążał według zadań, a z pewnością się nie zgubisz i dotrzesz do końca mapy. Dziękuję, teraz ty, Tesik.
Ode mnie, jeżeli będziesz nagrywał mapę, proszę, abyś dodał w opisie link do kanału PitchBlackPL, link do trailera z mapy oraz link do strony projektu na Planet Minecraft. Za to będę Ci bardzo wdzięczny, reszta zależy od Ciebie. Mapa jest w trakcie testów, więc wszelkie błędy proszę, abyś zgłosił w temacie na Planet Minecraft. Zarówno tekstury, jak i mapa oraz zadania na niej będą na bieżąco aktualizowane. Jako że jestem człowiekiem dążącym do perfekcji, staram się aktualizować mapę dotąd, aż uznam, że jest ona wykonana na wysokim poziomie. Możliwe jest, że obecna wersja będzie bardzo różniła się od finalnej, więc zachęcamy Cię do przeglądania strony projektu na Planet Minecraft co jakiś czas. This is the end.
This is the end, pięknie. Widzicie, jak moi tutaj ziomkowie potrafią czytać ładnie.
Ah.
Ale ten Buzz Astral bardzo mankowe ma oczy, że ci powiem. Ale ty jak czytałeś tym głosem, to tak zarobiście się na ciebie patrzało. <laughs>
<laughs>
Z takim face'em jeszcze. Oh yeah. <laughs>
Macie łóżeczka? Bo tam jest jedno łóżeczko jeszcze.
Weź łóżeczko jeszcze.
Ja mam
Masz? Dobra.
Ja też mam.
książeczkę i łóżeczeczko.
A, bo to jest do 4 graczy mapka, dlatego. Dobra, to myślę, że tutaj trzeba wyjść. Okej. Dobra, i uwaga, idziemy sobie po drabince. <gasps> Krypcio! Krypcio! Czekajcie, ja zmieniłem na...
Jezu!
Creeper!
Jezu!
<laughs> Bas, uciekaj!
O, a. O fuck!
Takie lagi, że ja go nie widzę.
Uciekaj! Uciekaj! A ja zmienię ten. A ja zmienię ustawienia, nie? Nie, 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 nie. O, spadaj!
Jezu!
Dobra, <laughs> zmieniłem na easy w ogóle, bo ja nie jestem pewien. Czekaj, język. Poziom trudności easy ma być, a nie normalny. Kurde, miałem normalny, dobra, już zmienione. Okej, no to mamy tutaj ten tego. Okej, skiny potworów oraz zbroi też będą zmienione. Okej, to bierzemy sobie po czymś. Tutaj co mamy.
Co to jest? Wow!
Dobra. Chyba dla wszystkich starczy, no nie?
A pochodnie jak?
No chyba.
Chyba mam wszystko, co trzeba.
Ładnie.
Macie głowę Baza Astrala? <laughs> Ty nawet nie musisz głowy mieć. O, dobra.
Założę sobie głowę Baza Astrala na głowę Baza Astrala.
<laughs> Jaki fejsior! <laughs> Jaki fejsior!
O, stary. <laughs>
Jak wy wyglądacie, jak takie gumisie, nie?
Jak takie się.
Jaki face. <laughs> Ja się nie przyznaję do was. <laughs> Nie no dobra, żartuję. Okej, ja tutaj jestem jako Woody, więc ja muszę tylko mieć ten. Ja będę miał ten. Tylko to założone, bo patrzcie, jak to dziwnie wygląda. <laughs> Dobra.
Lol, a mi takie dziwne coś przed ekranem jest.
<laughs> Dobra. No to ja czytam sobie.
A co z tymi pochodniami, bo tu jeszcze 32 pochodnie jest. 30, no.
Bierzcie, bierzcie, bierzcie. Przydadzą się.
Sobie wziąłem już ci dwie, to możesz wziąć wszystkie.
Dobra.
Czekajcie, sobie reloga zrobię, mam straszne lagi.
Dobra. Dobra, rób sobie reloga, ja przeczytam co i jak. Cześć Baz, widzę, że masz ochotę na zabawę. Świetnie, więc słuchaj, dom wypełni.
Ale to pedofilsko zabrzmiało.
No nie? Masz ochotę na zabawę, Rambo?
<laughs>
<laughs> No dobra, świetnie, więc słuchaj.
Wanna play a game?
Dom wypełniony jest nie tylko zadaniami, ale i potworami. Jeżeli chcesz uczyć się bezpiecznie, czuć się <laughs> bezpiecznie, to chodź do pokoju Andy'ego i zdradzę ci szczegóły dotyczące dalszej zabawy. Okej. I tutaj kliknąć? What the fuck?
Ha, lol, ja mam kawałek drabinki chyba od tego jak creeper ten.
No bo creeper tam się zrobił.
No.
To jest jak gdzieś oglądałem chyba, że dzień zrobić.
Działa to? Działa to w ogóle? Działa to? Bo u niektórych nie działało.
Powinno. Bo tam jest ten command block, czy jak się nazywa.
A o co chodzi?
No tu jest command block. Ja nie mam chyba tego zmienionego na command blocka. Dobra. Nie będziemy się już bawić z tym command blockiem. Chodźmy do tego, do pokoju Andy'ego może. What the fuck? Dobra. Dziura w posadzce, chodźcie.
Hej, dziki.
No czekaj, bo mnie lognęło teraz tutaj.
Lagnęło cię?
Lognęło mnie, wylogowało mnie i w ogóle.
To czemu ty stoisz tutaj?
No właśnie. <laughs>
<laughs> No.
Szary mary.
Ale jesteś, czy cię nie ma?
A tu jest jakiś guzik.
Teraz mnie nie ma, za chwilę wejdę, już chodzę.
No właśnie. Właśnie nie działa, bo powinien działać. To jest ten chyba command block. I powinien rozświetlić mu jajka, chyba. Nie, o ile to są jajka. <laughs> Nie wiem, co to może być. Dobra. Dzikusek niestety musi grać na słabszym sprzęcie, dlatego go może często wyrzucać. Ale spoko, damy radę, damy radę. Jest ciemno. Jest ciemno.
No niestety.
Bo chyba ten guziczek powinien otwierać, znaczy robić światło. Tak mi się zdaje. Więc myślę, że wpiszemy sobie komendę najlepiej. Co ja robię? Dobra. Piszemy sobie komendę.
Can you feel the love tonight?
O, tak będzie chyba najlepiej. Jak będziemy mieć jaśniej. Bo jak to nie działa, to no wiadomo. Dobra, to co, dzikus? Wchodzisz czy nie?
Próbuję. Wy tam grajcie, ja się najwyżej do was
No dobra, dobra, to jak coś to cię tepniemy. Chodź, Rambo, chodź, Rambo.
Człowiek widmo.
<laughs> To są chyba te monety, nie? Dobra. Przeczytajmy. Czaszka mrocznego szkieleta, spoko. <laughs> Psotny Andy. Okej. Okay. Dobra. Andy, bawiąc się, rozrzucił te przedmioty po całym mieszkaniu.
A co to jest to śmieszne to?
To są punkty. Miej oczy dookoła głowy, zbierz ich jak najwięcej.
Ty, a to można rozwalić, nie? <laughs> A nie, nie można, zapomniałem.
Nie, to chyba można.
<laughs> To można, czy nie?
No to chyba można. No, można rozwalać te świnki.
Haha.
Equalizowy serwerek i już do was wbijam. Już jestem. Nie wiem, gdzie jestem.
No to chodź tutaj za ten. Co to jest?
Czekaj, może ja postoję chwilę, żeby się załadowały czanki. Żeby wszystko było jak powinno.
O, tu są te monetki. Mam nadzieję, że dobrze robimy.
Tu monetkę jedną przegapiliście, była za tym zielonym gównem.
Za tym zielonym? Gównem?
No.
Zielonym z guzikiem.
Gównem?
Zbiorę ją.
Dobra.
Ty, tu jest jakiś guzik.
<laughs> No właśnie nie wiem.
<laughs>
Aha, bo to jest chyba jako ten. Jako, wiesz, kurde, śrubka.
Aha.
Dobra, to tutaj jest pokój Andy'ego, tak? Ale kurde, z jednej strony to tutaj ta mapka to jest zarąbista. Strasznie duża. Ja się nie dziwię, że ten. Że to tyle potrwało, kurde, ale efekt jest zarąbisty. Gdzie jesteś, dzikus?
Za tobą.
Idę za tobą. Nie wiem w ogóle, gdzie ty idziesz, bo chyba mamy iść w drugą stronę.
O, jest! No bo ciebie szukam. Dobra.
Ja pamiętam już, tu idziemy.
<laughs> Dobra, idziemy, panowie. Biegnijmy.
Mamy jakieś zadanie teraz w ogóle?
A czemu wy tak szybko biegacie?
2 razy W.
<laughs>
Co tu było w tej skrzynce fajnego?
No tutaj było coś tam. No.
O.
<laughs> Tam były te książka o tym, co rozrzucił Andy. Dobra, jesteśmy tutaj.
No to idziemy?
O, Pitch Black. <laughs>
Pitch Black!
On pokazuje tam. <laughs> Okej, to jest chyba dywan tak zwany. Niebieski dywan.
Ludzie mówią na...
Okej, wybaczcie, mieliśmy małego crasha z mojej strony, nie wiem dlaczego, nie wiem na co i dlaczego, po co. Ale jeżeli znowu się czanki się ładują, dobra, ale jeżeli znowu się to powtórzy, to oczywiście postaram się jak najszybciej wrócić. Bo nie jestem pewien, czy uda się nam.
A może tam gdzieś jeszcze jakieś monety są?
Dobra, ja na razie idę do góry. Tutaj widzę... O. O, jest monetka.
A to można niszczyć tą pajęczynę?
No chyba, bo na to, bo z tego monety wypadają i... Okej, to dobra, to co?
Tak mówię.
A tam jest moneta, ty. Dobra, ja skaczę.
Gdzie?
Pyk! A! <laughs>
Coś mi się wydaje, że to nie tędy.
No.
Nie, nie tędy droga.
Chyba trzeba z góry skoczyć.
Nie tędy droga, moi drodzy.
O, i teraz ja mam crasha. Dzisiaj jest crash day.
Dzisiaj jest crash date.
Ty, zaraz zginę, ale dwa.
<laughs> Czemu?
<laughs> Nie wiem.
Dobra, panowie, to ja tutaj sobie pobiegnę i przebiegnę tu. Bo chyba tutaj mamy iść, nie? Czekajcie. Trzeba przeczytać
No chyba tak. No,
Aha, no dobra, Pitchu pokazuje tutaj u góry, nie? Chyba. Okej.
to idziemy do środeczka.
To idziemy do środka.
To jest...
Ała! Boli.
Monetka jest i drabinka.
Zginąłem.
No to chodź, cwaniaku.
Weź mnie teleportuj.
Już, tylko wyjdziemy stąd i cię teleport.
Tylko weź to samo miejsce, bo tam przedmioty leżą, nie?
Oj, nie da się. <laughs>
Co ty te monetki tak omijasz?
A nie możesz się wrócić?
Cześć.
O nie, monetka, wracaj.
To gdzie ja będę spał?
Ze mną nie, przepraszam.
Wczoraj mówiłeś inaczej.
Co ja zrobiłem teraz? Wczoraj mówiłeś inaczej.
<laughs> Ja nic nie mówiłem.
Wczoraj nic nie mówiłeś. Przeniesiono Tessa. Cześć, Rambo.
Ej, poczekaj, poczekaj, bo jak się tam wróci?
Wyjdź tędy. Tędy musisz wyjść.
Tędy?
No. Dobra, to ja już tu eksploruję dalej.
Tu jest skrzyneczka.
Wy se tam pozbierajcie skrzyneczki, a ja was zamknę. <laughs> Dobra. O!
Zadanie pierwsze.
Przeczytaj.
Ile ja miałem przedmiotów?
Przeczytaj.
Zadanie pierwsze. W końcu jesteś, ile można na ciebie czekać. Teraz słuchaj uważnie. W każdym z pomieszczeń jest kilka zadań do wykonania.
Lol, creeper mnie goni.
Wykonanie wszystkich będzie nagrodzone punktami. Jednak jeżeli nie wykonasz choć jednego, punktów nie będzie. Aha, aha.
Oh yeah.
Czekaj, teraz szukam trójkącika.
Oh yeah. Trójkącika mamy szukać.
Trójkącik.
Jakiego trójkącika?
Trójkąciku. No, żeby przewinąć tą stronę.
A, bo to jest zaraz przy tym. Zagięciu masz Troszeczkę ten.
Teraz mi się w ogóle nie wczytała tekstura książki.
Dobra, dawaj, dawaj ją.
Nie czytał książek.
Ja to przeczytam.
Poczekacie na mnie.
O, jak się ma...
Wow, tekstury chodzią
No, my tutaj czytamy. Zadanie pierwsze. Tak, zadanie pierwsze.
Albo to przy tym włazie gdzieś?
W końcu jesteś, dobra, to już przeczytane. Okej, pierwsze zadanie nie będzie zbyt trudne. Dostań się do łóżeczka i zabierz ze sobą przedmiot, który tam znajdziesz. No, na co czekasz? Ruszaj! Ach, prawie bym zapomniał. Jeżeli chcesz, żeby nagle zrobiło się widno, wciśnij przycisk znajdujący się na mojej szyi. Za dnia zabawa jest fajniejsza. Pyk.
na łóżeczko, ale to małe łóżeczko.
I ten command list chyba robi właśnie timeseta. 0, tak mi się zdaje przynajmniej. Jak tam się wchodzi?
A tu jest moneta.
O, tu tak się wchodzi. Tu jest monetka, o proszę.
No.
Ja już to rozwalam i biorę, okej. Dobra. Stąd wyszliśmy. I teraz jak dojść do tego łóżeczka?
Tu jest drabinka z boku.
Nie skacz, użyj drabinki.
Nie, crash.
<laughs> Dobra, dzikusek, będziemy chyba ten. <laughs> Okej. O, dobra, przeskoczyłem. Świnka, różowa dupka świnki. O. Aż wysrała coś na mnie. <laughs> Co to było?
O. <laughs>
Co?
Mi się wydaje, że ta świnka jest niemowlęciem.
Jeszcze jakieś dwie rzeczy dostałem.
Jakie?
Dostałem redstone'a i slimbola.
Slimebola masz?
Slimebola.
A to? Dobra. Okej, świetnie, udało ci się odnaleźć pierwszy element klucza do schowka z punktami. Twoje drugie zadanie to wspinaczka na łóżko Andy'ego. Udaj się tam po drugie coś tam klucza.
Może ja ci to dam, co?
Daj mi to, bo nie wiem, czy wziąłeś... Dobra, to jest redstone, tak? O, jest Pizza Planet. Dobra, mamy Pizza Planet. I? Popatrz na świnkę. What the fuck. Okej. Co to było? Słyszałeś to? A, to są te pajączki.
Pająk.
Dobra, gdzie jesteś, dzikusek?
Loguję się.
<laughs>
Okej, to chyba wystarczy, że zeskoczymy stąd, co? O, pod łóżeczkiem jest chyba dużo <laughs> złych rzeczy. Gincie szmamama. Szmamama. Szmataszy. Dobra.
O, trzeba zabijać te jakieś monety wylatują z nich.
Dobra, dzikusek, możesz zejść na dół.
Schodzę.
Tutaj, uważaj, creeper!
Schodzę. Gdzie?
Creeper!
O Jezu!
Idę na odsiecz.
Weź go siecz, na odsiecz.
Uratuję cię sieczą. Ratuję cię sieczą.
Siecz go!
To jest mały żołnierz. O, dobra.
Siecz go, ja siekam złotą świnię.
Siekaj złotą świnię, chodź. Chodź, prosiaczku. Jest godzina trzecia według zegarka.
Chodź, Rambo.
Okej. Idziemy, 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 panowie. Dobra, teraz się tam dostać. Pytanie jak? Bo chyba tutaj mi się tak zdaje.
Jak gdzie mam się dostać?
Mi się chyba zdaje, że tu. Tak?
Ale gdzie my mamy iść teraz?
Dobrze mi się zdaje. Dobrze mi się zdaje. Na łóżko Andy'ego.
O, zombie creeper.
A
Uwaga. <laughs>
Zombie Creeper?
O.
WTF.
myślę, że żeby dojść na łóżko Andy'ego, musimy iść na łóżko Andy'ego.
Też no.
Patrz noob! LOL.
<laughs>
<laughs> Patrz noob. LOL.
Tam jest moneta, ale tam jest dużo niefajnych panów.
Ała!
Wow.
Ej, uważajcie, bo tam są te kościotrupy.
Tam jest jakiś parkour.
Gdzie masz parkour?
Tam na tej ścianie niebieskiej. Znaczy tej przy stoliku.
Okej. Okej, no to jak my mamy niby wejść na te łóżko Andy'ego, co?
Żeby wejść na łóżko Andy'ego, musimy wejść tam na tą białą szafkę.
Ała.
Ale nie wiem przypadkiem, czy to nie działa w drugą stronę.
Muszę się nażreć baterii. Dobra.
Nie, to chyba jednak dobrze mówili, że musimy z tamtej pierwszej szafki tam skoczyć na Pitcha.
Widziałeś? Tam jest książka. Widziałeś? Tam jest książka i na Pitcha musimy <laughs> skoczyć. Musimy skoczyć na Pitcha. Jak to brzmi? <laughs>
Ale jaki motyw fajny w ogóle, nie? Z tym parkurem, parkour po Pitchu.
No. Parkour po Pitchu. Dobra, to teraz ja się zastanawiam, panowie, jak my tam kurka mamy skoczyć.
O. Może kurka tędy jakoś.
Dziwne.
O, jestem gdzieś. O, to się chodzi tędy.
Jesteś?
Mhm, tam od boku tej szafki.
Od boku?
Tam gdzie są takie drabinki z boku szafki.
O. No.
No.
Tej pierwszej, co na początku nie byłeś.
Aha, no dobra. I teraz skok, tak? O kurde, nie umiem wejść, ty.
<laughs> No, nawet ja przyjdę.
O, jest, spoko, dobra, mam.
Idziesz?
Time set muszę zrobić, czekaj. Kurde, jestem po ciemku i nie widzę.
Z tym, że nie wiem gdzie teraz.
Kurde. Nie widzę klawiatury.
A ja wiem.
Dobra.
Chodź z tej strony tutaj. O, tutaj.
O, świnia.
Tu jest drabinka.
Pyk. Świnko. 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 Nie no. Bez jaj, ludzie. <laughs> Okej, dobra.
To kill, zostaw świnkę.
Zaraz to wezmę. Zaraz to wezmę. Spoko, loko, euro, koko.
O, świnka.
Dobra, zostawmy tą świnkę, jak się nie da jej wziąć. Dobra, teraz muszę iść.
Teraz tutaj.
Tu.
Poczekajmy może na niego.
Ja sobie zjem błyskawicę.
No, zjedz sobie baterię, kwasu się napij.
Mam rozumieć, że tu jest parkour gdzieś.
Aha. Nie wiem, jak ja będę skakał z takimi lagami.
Spoko, ja się spróbuję ten. O, proszę.
O kurde.
Nie, nie umiałeś trafić w palec Pitcha?
Wow, żyję jeszcze. No.
<laughs> Dobra, tepnę cię tutaj.
Jestem stary jak pijany.
O, głowy ci nie widzę. Haha, już widzę.
Tepnę cię tutaj.
Nie tepniesz mnie, bo mnie nie ma.
A teraz do góry. I tutaj. Są świnie.
Co? Ale jak coś, to ci tepnę, nie?
U góry są jeszcze świniaki.
Masz?
Co ja już tutaj zebrałem jednego, jeszcze tutaj są dwa.
Wow.
Dobra. Muszę pamiętać o przyjaciołach i muszę ich tepać. O, gdzieś tu świnka była, nie?
No, świnki w oczach.
Ty masz świnki w oczach. <laughs> O, w mordę.
A ja mam już 3 świnki.
No pięknie. Kto umie parkurować?
Co?
<laughs>
To skoczył, ale nie przeskoczył.
<gasps>
Co on zrobił?
O, no! Ty, tam była dziura.
Co on teraz zrobił, ty? Ty, tam była dziura. <laughs>
Ja nie wierzę.
Dobra, panowie, czekaj, to jest, ja już cię tepię. Rambo.
Ja nie wierzę. A ja tam muszę zejść.
Dobra, Rambo.
To jest gorsze. Dobra, to ja tam zejdę, a potem mnie teleportujesz, a wy przychodźcie tam.
Mam nadzieję, że mi się uda. Trzymajcie za mnie kciuki.
Ty stary, ja stąd teraz nie zejdę. Ale zwała.
<gasps> Ała!
Dobra, typajcie się do mnie.
Ale ty spadłeś, czy co? <laughs>
Eku spadł.
O.
Tepa... Nie, nie chce mi się tego drugiego raz przechodzić, sorry Pitchu, ale muszę.
Can you feel the
The love tonight.
Dobra, Dziki, ty najlepiej tutaj stój. A ja?
Jasne.
Ja się będę gwałcił z tym.
Będę stał i się śmiał.
Ała!
<laughs> Lol.
<laughs> Jeszcze raz.
Ty, jak to się wchodziło? A, nie. <laughs>
O lol. Ty, jak tu się...
Lol.
A jak to się wchodziło z dołu?
Ty, jak tutaj zrobić ten?
Po półce.
Oko pająka dziwnie wygląda.
A, dobra, to tam się szło.
Czekaj, ja to przeskoczę. Czemu ty masz monetę na łbie?
Wiecie co? <laughs> Monetę na łeb.
Co ty założyłeś?
<laughs> Dobra, niech mi się odnowi troszeczkę życie, bo no masakra.
A to czaszkę tam założyć.
Znaczy niech mi się baterie troszeczkę odnowią. Nie wiem, alkaiki mam pewnie. Ale Peach. Okej. Can you peach the love tonight? Dobra. Mam prawie całe. Jak ja nienawidzę parkurów. Nigdy nie byłem dobry w parkur.
Wow. Wow. Wow.
Wow! Ło, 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 ło.
Wow.
Dobra, jestem, panowie.
Wow. Żyjesz?
Możesz skakać. Jeżeli ci się nie uda, tepnę cię na łóżko.
Nie chcę skakać, ja specjalnie czekałem, aż mnie tepniesz.
Nie, musisz skakać.
No mnie też możesz.
Musisz skakać.
Dobra.
Musisz skakać i tyle. Pokaż, jak parkurujesz. O, dzięki, dobra, już cię tepię. <laughs>
Dziękuję ci bardzo. Ej, no kurde.
Co on zrobił?